Spójrzmy prawdzie w oczy. Każdy chrześcijanin musi borykać się z ciemną stroną swojej natury. Często czujemy się tą walką zmęczeni. Czasem doznajemy wstydliwych porażek. Jesteśmy świadomi swojej nowej natury, bo wiemy, że w nas jest Duch Święty, który skłania nas ku temu, co dobre i słuszne. A mimo to, niestety, grzeszymy. Obiecujemy sobie poprawę i wracamy do starych nawyków. Mobilizujemy się do zmiany i często kończy się jak zwykle. Jaki jest sekret zwycięstwa w tej walce? Seria zatytułowana Nabożne życie w bezbożnym świecie to ekspozycja trzech niezwykle ważnych rozdziałów Nowego Testamentu. Szóstego, siódmego i ósmego rozdziału listu do Rzymian, które pomagają nam znaleźć odpowiedź na te pytania. W jaki sposób usprawiedliwienie i duchowe wyzwolenie może stać się naszą codzienną rzeczywistością? Zbawienie przez łaskę to jedno, ale życie w oparciu o łaskę to zupełnie inna sprawa. Zajrzyj też do konspektów P D F i samodzielnie odpowiedz na pytanie, jaki jest sekret zwycięstwa w walce z presją starej natury. Zapraszam.